Dzisiaj będziemy grali w Long Nose Dog. Zostawcie łapkę w górę dla tego słodziaczka i subskrypcję, bo dobijamy sto subskrypcji do końca czerwca. To jest gra, chodzi o to, że on rozciąga nos i musisz kapibara! Musisz ro- omijać przeszkody. Koteł. I <clears throat> co ja mówiłem? A. Musisz unikać przeszkody. To są różno, różne rodzaje przeszkód, ale najwięcej, najwięcej tutaj są jakieś posągów. O, właśnie teraz trafiliśmy na najrzadszy biom. Biom yy, sowy. O matko. Zrobiłem to na szczęściu. To też. Dobrze. Damy sobie buźki. I piszcie w komentarzu, czy wam się ta gra podoba. To będzie może taki luźny odcinek. Może nawet krótki, ale nie, nie wiem. Zobaczymy. On tak śmiesznie chrupie te chipsy. Chrop, chrop, chrop. Jakaś dziwna reklama. Nie chcę jej. Dobrze. I wracamy do naszego kochanego yy, pieska. No i gramy. Marchewka. Mój dom, mój dom, mój dom, marchewka. Wystraszyłem się. Myślałem, że zginę. Opony, rury. I zginąłem o jakiegoś łysego mena. Jak wspominałem, dajcie lajka i suba, bo dobijamy do stu do końca czerwca, bo to bardzo rozwija kanał i chce mi się bardziej robić filmy, filmy. Więc dajcie tą soczystą łap- łapkę w górę i subskrypcję. O! Bion wodny, mój ulubiony. Co robi statua pod bionem wodnym? A, pewnie śpi. Tak to się robi. Pokażę wam też moją szafkę. Bo tutaj też jest szafka. Oj, zginąłem. Ale to nieważne, teraz wam pokażę moją...
Oh my gosh guys, this game is so fun. You just need to draw the line to control the
Teraz wam to przejdę. Witam was po krótkim yy, cięciu, ale tu są nasze moje skiny. Nie mam jeszcze tych dwóch zagadków. I są tutaj jeszcze. Ja poluję na tą kapibarę. Ta kapibara jest słodziutka. Tutaj mamy kwiatka. W ogóle napiszcie w komentarzu, który wam się najbardziej podoba. Ja oczywiście kapibara. I gramy. Pik, pik, pik. Omijam. Szybciutko. Kapibara! Jakbyście nie wiedzieli, może, może nie, to jest wbić pięćset subskrypcji do końca tego roku. Damy radę, proszę. Dobra, już nie wspominam o tych łapkach i subskrypcjach, tylko gramy. Jakby z góry was przepraszam za te reklamy. No ale taki świat, taki los. Teraz już się nie nabiorę na tą marchewkę. Znów się nabiorę. Nabrałem. Napiszcie też w ogóle w komentarzu, czy w ogóle ktoś zna z was, czy ktoś zna z was tą grę, czy ktoś gra w tą grę, czy bardzo ją lubi. O nie, było tak dobrze. Jeśli w ogóle wbijecie chyba dwieście subskrypcji na moim kanale, to może zrobię jakiś special z malunkami, czy jak mój, yy, jak żyję, czy coś.
To jest przeszłość i teraz zajmujemy się tym, że gramy. Ojeju! Może jak nam dobrze pójdzie, to kupimy sobie dzisiaj w odcinku nowego skina. Jakbyście nie oglądali y, moich starych filmików, to macie kanał Jan Banan, Kaczuszka oczywiście. Możliwe, że założę drugi kanał yy, Capybara Animation. Piszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby założyłem drugi kanał. Dobra, założyłem. Witam Was ponownie oczywiście, więc gramy. To chyba to będzie przedostatnia runda i będziemy się żegnać powoli. Muszę teraz dać sobie siebie wszystko. Hop. Nie tym razem, głazie. O, to jest Mario. Uwielbiam Mario. Chyba pobiłem swój rekord. Tak, pobiłem swój rekord. sto trzy, sto cztery. Teraz dałem z siebie wszystko. Nie. Dobrze. Będę się z wami powoli żegnał. Siemka.